Hej, witajcie w Kuchni Kwasiora w ten piękny, ła, jesienny dzień. Temat dzisiaj na tapecie to brokuły. Co roku kiszę brokuły, później je sukcesywnie zjadam, muszę kisić na nowo i będę to robił dzisiaj, z tym, że na waszych oczach mam świetny przepis, chciałbym się dzisiaj nim z wami podzielić. Kiszone brokuły można traktować w dwojaki sposób. Po pierwsze, jako wiktuał, smakołyk, no na przykład do obiadów dnia codziennego, do kielicha na przykład jako zagrycha, super się sprawdzą. Ale mają też drugą właściwość, drugie, drugie działanie, a mianowicie jest to wyśmienite lekarstwo, probiotyk. Bowiem kiszone brokuły działają wprost zbawiennie na nasz układ krwionośny, zapobiegają takim chorobom jak miażdżyca, zawały serca, udary mózgu, regulują poziom złego cholesterolu, ho, ho, chol, cholesterolu, e, regulują zbyt wysokie ciśnienie krwi do wartości dobrych. Jest tutaj cała masa substancji antynowotworowych oraz bakterii kwasu mlekowego. Dobrze? Dobrze, więc można powiedzieć, że jest to superfood. Także zachęcam, kiście brokuły, a sprawa jest szalenie prosta. Będziemy potrzebować, no, brokuły. Tutaj jest chrzan, czosnek, em, koper wraz z liśćmi chrzanu. Ja nie ukrywam, mam e, kupny, ponieważ w tym roku nie sadziłem, mi nie wyrósł. A tutaj zostało mi trochę ostrych papryczek jalapeno e, z po poprzedniego przepisu, e, hot dogi ze Seattle, ale link do tego filmu będzie znajdował się pod spodem, ale nie o hot dogach. Zostało mi troszeczkę krążków ostrej papryki, powrzucam do słoiczka po jednym, po dwa, żeby dodatkowo jeszcze dostać tej kapsaicyny, wtłoczyć kapsaicynę, kapsaicynę do całości, co również będzie prozdrowotne. No i dobra, musimy teraz zrobić tak, że do dużej michy pokroję to wszystko na takie odcineczki, centymetr, dwa centymetry. Wymieszam to wszystko, aby kwiatostany połączyły się z łodygami i z liśćmi kopru w jeden taki wesoły miszmasz. Wesoły miszmasz z kopru jest już gotowy. Teraz muszę chrzan pokroić w słupka, takie, które już będę wkładał do słoika, a brokuły natomiast obieram w takie małe, duże różyczki, takie, żeby właśnie zmieściły się do słoika, takie, żeby można było widelcem je wyjąć i na chapka zjeść do buzi. Brokuły poukładam sobie tutaj, a chrzan będzie na desce. Jak już to wszystko będę miał przygotowane, to przejdziemy do mojej ulubionej części przygotowania kiszonek, czyli wkładania tego wszystkiego do słoików, ale niestety trzeba najpierw to wszystko przygotować. Czyli co? Dobra, zacznijmy od chrzanu. Można obierać chrzan ze skóry, ale jeśli on jest czysty, jeśli on jest ładny, to nie trzeba. Wystarczy go umyć i jest wszystko w porządku.
Chrzan, jak będziecie <laughs> kroić, ale się rozgadałem. Ale to też jest ważne, nie krojcie go w talarki, tylko w słupka, będzie dużo prościej. Wszystkie różyczki mam już pięknie oddzielone, te brzydsze oczywiście usuwamy, a zdrewniałe końcówki nie wyrzucamy ich. Obieramy ze skórki, możemy przeznaczyć do wywarów, możemy pokroić w paski, dać dzieciakom na przykład, czy mieć samemu wspaniałą, zdrową przegryzkę. No dobra, sprzątam tutaj i lecę po słoiki. No i proszę, wszystko jest już przygotowane, jakoś to wygląda. Możemy przystąpić do najważniejszego procesu, czyli układania tego wszystkiego w słojach. <laughs> Szalenie to lubię. Więc tak, do każdego słoika ląduje kilka ząbków czosnku, troszeczkę ostrej papryki, na spód również miszmasz z kopru i potem brokułki. Chrzan układamy gdzieś w środku, a na samą górę jeszcze troszeczkę kopru. Czyli co? Czyli zaczynamy od kopru. Dociskamy wszystko, ale też niezbyt mocno, żeby przecież nie pomiażdżyć tych pięknych różyczek i lecimy po wrzątek. No, elegancko. Mamy wrzątek. Zalewamy teraz słoje gorącą solanką aż po szyjkę. Solanką, czyli na litr wody czubata łyżka soli. Najlepsza będzie sól kamienna, niejodowana. Polecam tą z Kłodawy.
dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście słoików brokułów jest gotowych do przeprowadzenia teraz procesu kiszenia. Kilka ważnych uwag. Po pierwsze, jeśli przy zakręcaniu nakrętka nam będzie przeskakiwać, kompletnie się już nie nadaje, należy ją wyrzucić i zastąpić nową, która będzie szczelnie przylegała. Kolejna sprawa. Jak widzieliście, e, słoiki zalałem wrzącą solanką. Są dwie metody kiszenia, na zimno i na ciepło. Ja polecam tą drugą, na gorąco, ponieważ e, wlewając tu wrzątek, zabijamy wszelkie drobnoustroje, pasożyty, których chcemy się pozbyć. Mamy pewność, że cały proces kiszenia będzie przebiegał w sterylnej atmosferze i to będzie gwarancja sukcesu. Kolejna sprawa. Dokręcamy te wszystkie nakrętki na maksa i od razu wynosimy do spiżarni w ciemne, chłodne, przewiewne miejsce, aby proces kiszenia pomalutku mógł się rozpocząć. On i tak się rozpocznie w chłodnym miejscu i będzie pięknie. Nie trzeba tego nie dokręcać, odstawiać gdzieś w temperaturze pokojowej, czekać kilka dni, później zakręcać i później do spiżarni. Nic z tych rzeczy. Domykamy na mocno, żeby to było szczelnie i od razu w chłód. No to co? No to widzimy się za kilka dni, aż proces kiszenia tutaj się rozpocznie, a ja chyba gdzieś w spiżarni mam jeszcze słoiczek kiszonych kalafiorów z zeszłego roku. Postaram się go znaleźć i wam pokazać. Do zobaczenia! Hej, witajcie po tygodniu. Udało mi się wyszukać z odmętów czeluści mojej spiżarki ostatni dosłownie słoik kiszonych brokułów jeszcze z zeszłego roku. Już jak na nie patrzę, to ślinka sama mi się przełyka, bo to jest coś fenomenalnego, ale sprawdźmy, jak wyglądają te, które robiliśmy ja tydzień temu, a wy razem ze mną dosłownie przed chwilą. Mmm, elegancko. Płyn zrobił się już lekko mętny. Na dole ten charakterystyczny białawy osad, kolory lekko pobladły, co czosnek gdzieniegdzie zrobił się niebieskawo-fioletowy, więc proces kiszenia rozpoczął się i idziemy ku dobremu. Nie martwcie się, to nie są małe bomby, to nic nie wybuchnie, tylko tak jak mówiłem, należy to trzymać w chłodnym miejscu, ciemnym, chłodnym, przewiewnym, najlepsza będzie spiżarnia właśnie. Ale nie mówię nic więcej, bo koniec czczej gadaniny po próżnicy, otwieramy te sprzed roku i próbujemy. Tylko szkoda, że nie będziecie mogli tego wszystkiego poczuć. O, już wszystko pracuje, więc tak na szybko, zapach. Kiszone kalafiory w połączeniu z kiszoną kapustą. Bardzo mi się ten zapach podoba. Może nie każdemu, może nie każdemu, ale smak na pewno to nadrobi.
Tutaj, jak widzicie, są też ukiszone te małe kawałeczki lekko zdrewniałych końcówek. Są równie smaczne, a do tego niezwykle chrupkie. I teraz jak się mamy? Z tego co widzę, czuję i od razu przypomina mi się zeszły rok, to był słoik eksperyment, eksperymentalny. Kisiłem bowiem brokuły z dodatkiem ziaren kolendry. Eksperyment się powiódł, to już mogę Wam teraz powiedzieć zapachowo, bowiem kolendra odświeża wszystko, dodaje takie swoje charakterystyczne nutki. A jak smak? Mhm. Zdecydowanie tak. Więc polecam, przyjaciele, kiście sobie brokuły w domowych zaciszach. Niektóre słoiki z kolendrą, niektóre bez kolendry. Wydaje mi się, że na taki słoik łyżeczka od herbaty ziaren w zupełności wystarczy. Także cóż, dla zdrowia i przede wszystkim dla smaku. Pozdrawiam! Trzymajcie się, hej!